Dzień dobry wszystkim, witam Was wszystkich bardzo pięknie i serdecznie 2 stycznia 2023 na wejściu pod tytułem Co dzisiaj do nas zmierza? Karty, moi drodzy, mam już przetasowane w dłoniach, zaraz będziemy wyciągać karty dla wszystkich znaków, żeby zobaczyć, czego możemy się dzisiaj, kochani, spodziewać. I zaczynamy od baranka. Co dzisiaj zmierza do baranka? Słuchajcie, wielkie love, wielka miłość. Jeżeli macie jakieś tam te swoje ulubione, słuchajcie, osóbki, które kochacie i w ogóle, i w ogóle teraz na myśli w głowach, to mam na myśli, to moi drodzy, tak, dzisiejszy dzień jest podyktowany, powiedziałabym, spędzeniem czasu właśnie z tą osobą, być może randkowaniem, spotykaniem się, moi drodzy, czy też poświęceniem swojego czasu owej miłości, która przy Was, moi drodzy, jest. Karta dwójki kielichowej, typowa karta związku, bliskości, czułości, okazywania sobie uczuć. Poza miłością i relacją będzie to karta porozumień, czyli jeżeli musicie z kimś przeprowadzić jakąś rozmowę biznesową, zawodową, to mam na myśli, czy też jakąkolwiek, moi drodzy, inną, życiową nawet, to dzisiaj możecie liczyć na przychylność tej drugiej strony, bo będzie myślała podobnie jak Wy. Co dzisiaj zmierza do byka? Do byka, kochani, dzisiaj zmierza czas, powiedziałabym, zysku. Coś zyskujecie, drogie byki, co nie wiem, bo to jest taka karta mówiąca o tym, że możecie coś otrzymać i poczuć stabilny grunt pod nogami. Bezpieczeństwo, stabilizacja, pewność siebie. Sytuacja mam coś, czuję się ubogacony czy ubogacona tym, co zyskałam, tak? Więc moi drodzy, dla jednych to będzie zwyczajny pieniądz, moi drodzy, a więc to, że po prostu poczujecie, że finansowo wszystko się, że tak powiem, składa dobrze, czy też zawodowo, ale jeszcze dla innych mogą to być zupełnie inne sprawy, tak? Nawet takie, słuchajcie, gdzie poczujecie, że na przykład wasz związek jest stabilny i bezpieczny, poczujecie, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Dostaniecie wiadomość od kogoś i to również będzie dla Was czymś fajnym, bo dzięki tej wiadomości na przykład, czy tej informacji, czy też pomysłowi, na jaki byk na przykład wpadnie, poczujecie, że możecie czuć taką spokojność wewnętrzną. Co niektórzy bardzo mocno skupieni na pracy również w dniu dzisiejszym mogą być, ewentualnie na wydawaniu kasy. Tutaj też może tak być. Bliźnięta. Jeżeli chodzi o bliźnięta, słuchajcie, w Waszym otoczeniu osoba, która ma Was na celowniku, albo to Wy jesteście tą osobą, która ma bardzo dużo pasji i energii do czegoś albo do kogoś i ma to coś na swoim celowniku, czyli wiem, o co chodzi. A to jest tego typu sytuacja, w której, jakby to powiedzieć, w której Wy gdzieś po prostu podążacie, macie jakiś cel i podążacie w tym kierunku, moi drodzy, pełni pasji i pełni energii. Nie wiem, co to może być. Dla jednych to może tak być, że na przykład chcecie dzisiaj coś osiągnąć, coś zrobić, dobra, ja dzisiaj, nie wiem, maksymalnie koncentruję się na tym i w ogóle mi się to strasznie podoba. Jeszcze inni na przykład będą koncentrować się na jakiejś konkretnej osobie, którą bardzo pragną i bardzo chcą przy sobie mieć. Oczywiście alternatywnie ktoś w Waszym kierunku, bliźnięta. Co dzisiaj zmierza do raka?
Jeżeli chodzi o raka, moi drodzy, dzisiaj czas podsumowań, a całkiem możliwe jakiś tam, bo mamy kartę mówiącą o tym, czas tutaj jakby wyciągnąć z czegoś wnioski, więc być może rak te wnioski dzisiaj będzie wyciągał. Może będzie tutaj jakiś pewien sposób podsumowywał, nie wiem, może stary rok, po to, żeby w pewien sposób, albo jakąś sytuację życiową, po to, żeby w jakiś pewien sposób uporządkować dalsze kroki w danej tematyce dalej. Czyli czas podsumowań, czas werdyktów, co dla niektórych sprawy urzędowe, finansowe, księgowe i jeszcze co dla niektórych może to być klimat, w którym poczujecie, że się odradzacie, że coś zaczyna kwitnąć. Lew. Jeżeli chodzi o lwa, moi drodzy, dzisiaj uważamy, <clears throat> to znaczy ja Wam powiem tak, macie kartę mówiącą o oszustwie, kłamstwie, kombinacji za Waszymi plecami, być może zdradzie, być może, kochani, gdzieś wokół Was jest taka osoba, której nie możecie, kochani, ufać, bo krótko mówiąc Was okłamuje, oszukuje, zdradza, rozpieprza plotki na Wasz temat za Waszymi plecami. Być może również jest to osoba, która chciałaby czegoś, ale bardzo mocno tchórzy, tak? Czyli boi się zrobić jakiegoś ruchu albo jakiegoś kroku. No chyba że w optymistycznej wersji gdzieś na przykład nie mówi Wam o czymś, coś ukrywa, bo być może z tego będzie chciała, nie wiem, zrodzić jakaś fajniejsza rzecz, czyli nie powiem jej, bo ma być to niespodzianka. Ale moi drodzy, to mówię w 1%, dlatego że ta karta sama w sobie nie jest dobrym przesłaniem, tak? To jest raczej po prostu coś, na co mamy uważać, bo mamy w otoczeniu taką osobę. Chyba że lew dzisiaj zwyczajnie w taki sposób się będzie zachowywał, będzie kogoś podchodził, podkradał, być może mówił nieprawdę, bo moi drodzy też tak może być, albo wy same, chociaż wydaje mi się to raczej niemożliwe, będziecie w jakiś sposób, no cóż mogę powiedzieć, <laughs> no właśnie taką osobą, tak? Więc moi drodzy, no tutaj jakby, nie wiem, może będziecie się czegoś, drogie lwy, bały, chociaż no lew raczej nie powinien, ale co nie zmienia faktu, to może być wasza energia albo energia czyjaś, więc lwy dzisiaj delikatnie ostrożne bądźcie. Panienka. Jeżeli chodzi o pannę, dobra, spoko, tutaj już przechodzimy dalej, tutaj nie mam o czym dyskutować, jest słońce. I drogie panny, no nie będę tutaj dyskutować. Idziemy od razu do wagi, słońce to słońce. Co dzisiaj zmierza do wagi? Waga. Nie miejcie mi za złe panny, ale no co będę tutaj gadać o słońcu? Dobrze, jeżeli chodzi o wagę, moi drodzy, dzień powiedziałabym pod wpływem impulsu, zachcianek, przygody, niemożności powstrzymania się przed czymś. A to jest taka sytuacja, kurczę, ale ja już bym chciał czy chciała, ale mnie to korci, już nie mogę się doczekać. Słuchajcie, to jest taki impuls na takiej zasadzie, o, ale mam ochotę na, nie wiem, lody waniliowe. Przykładowo, wiemy, o co chodzi. I to jest taka sytuacja, w której poczujecie ten taki, wiecie, taki gdzieś wewnętrzny taki po prostu impuls, że chcecie coś posiąść, coś mieć, albo nie wiem, zachce się Wam czegoś i w tym momencie Wy za tym będziecie podążać. To jest taki jakby, słuchajcie, aż takie korcenie do czegoś. Wiecie o co mi chodzi. Czyli coś Was będzie świerzbić, moi drodzy, coś Was będzie kusić, coś, czego nie będziecie chcieli za diabła świata powstrzymywać. Więc dzisiaj wagi takie troszeczkę powiedziałabym tarara, tak? Słuchajcie, karta ognia, karta romansów, karta flirtów. Macie dzisiaj na to ochotę, tak? Macie ochotę na przygodę. Skorpiony wobec tego. Jeżeli chodzi o skorpiony, słuchajcie, karta potrzasku. Wy dzisiaj znajdujecie się w jakiejś pułapce, w jakiejś sytuacji, w której chcielibyście z tego już wyjść, macie tego dosyć. To jest coś toksycznego, to jest coś, co was osłabia, coś, co was wpakowało w jakieś problemy, kłopoty, skorpiony. To jest coś w rodzaju lęków, strachów, obaw o następny dzień, tak? Czujecie po prostu, że nie wiem, jakbyście utknęły w jakimś, nie wiem, niefajnym scenariuszu życiowym. Mam takie wrażenie. Próbujecie z tego się wydostać, próbujecie, żeby ktoś wam w tym pomógł. Ale co to może być, to nie wiem. Słuchajcie, no diabeł, ja poczułam tą kartę w ten sposób. Oczywiście może to też obrazować przykładowo na sytuację manipulacji wami, więc uważajcie, sytuacji, w której dajmy na to, no nie wiem co tam, no siedzicie w czymś toksycznym, moje drogie skorpiony, i wy zdajecie sobie z tego sprawę, że to jest jakaś pułapka totalna, w którą wpadłyście. Chciałybyście, żeby to się już skończyło i chcielibyście z tego wyjść. I być może szukać jakiejś pomocy w tym wszystkim. Ja mam takie odczucie, dajcie znać skorpiony. Strzelca. Jeżeli chodzi o strzelca, o kurna, strzelec, kochani, dzisiaj jest dosyć mściwy, dosyć konkretny, dosyć taki, że chciałby kogoś sprowadzić do linii parteru, nazwę to może w taki sposób, zrobić z kogoś osobę, która będzie go słuchała. Słuchajcie, sorry, ale tak to na tej karcie widać. Kogoś, kto będzie posłuszny strzelcowi i będzie, że tak powiem, tutaj w dużej mierze postępował tak, jakby strzelec chciał, bo strzelec być może, słuchajcie, no nie wiem, gdzieś z jakąś osobą w oku, ma na pieńku albo coś jest tutaj nie halo i strzelec chciałby, żeby ta osoba się trochę podporządkowała temu strzelcowi. Oczywiście alternatywnie może tak być, że ktoś wokół was w pewien sposób sprowadza strzelca do parteru i strzelec czuje, że musi wiecznie uniżać karku przed tą osobą, żeby było dobrze, tak? Jakby ta osoba w pewien sposób gdzieś rządziła, jakby ta osoba decydowała, moi drodzy, tutaj o wszystkim. I tutaj w tej sytuacji no ten ktoś, kto jest jakby tym podnóżkiem u tej osoby, no gdzieś musi tutaj w pewien sposób spełniać pewnego rodzaju zachcianki, czy też uniżać się przed decyzjami tej drugiej osoby. Tak to widzę, moi drodzy. Karta taka troszeczkę, słuchajcie, też mówiąca o tym, że nie spodziewałyście się, strzelce, że ktoś może wobec was taki być.
Że w pewien sposób nie ma tutaj równouprawnienia, nie ma, że tak powiem, sytuacji, w której wy czujecie się dobrze i stabilnie, tak? Czujecie po prostu, że wiecznie musicie, że tak powiem, nie osiągać tego, czego chcecie. Tak to wygląda. Dobra, przechodzimy do koziorożca. Jeżeli chodzi o koziorożca, słuchajcie, dzisiaj jest jakieś zranienie emocjonalne, ale nie wiem z jakiego powodu. Gdzieś Was emocjonalnie coś dzisiaj koziorożce może zaboleć, tak? Nie wiem, być może, słuchajcie, Zenek albo Kasia się dzisiaj zachowa troszeczkę niefajnie i krótko mówiąc powie dwa słowa za dużo, które Was zabolą. Oczywiście to nie musi być Zenek i Kasia, to może być ktokolwiek inny, ale widać, że ktoś mówi coś, trzaska drzwiami albo też tudzież obraża się na cały świat, a Wy cierpicie z tego powodu. Więc być może ktoś dzisiaj coś po prostu palnie i Was to emocjonalnie zaboli. Co niektóre koziorożce mogą cierpieć po sytuacji jakiejś, która już miała miejsce. I tudzież, moi drodzy, tutaj utknąć w takim, powiedziałabym, stanie, w którym no, będzie tutaj koziorożcom zwyczajnie przykro i będą przerabiać te przykrości przez cały czas, bo gdzieś emocjonalnie są poranione. Co dzisiaj zmierza do wodnika? Jeżeli chodzi o wodnika, czas, moi drodzy, przejścia, czas zostawienia czegoś już w tyle. Wodnik już nie wraca do przeszłości, wodnik już nie chce tam siedzieć. Wodnik, moi drodzy, być może jest w podróży, być może wodnik wyjeżdża, być może wodnik się przeprowadza, ale również, jeżeli to nie są podróże, przeprowadzki czy jakieś tam, powiedzmy, tego typu rzeczy, to wodnik po prostu idzie do przodu, nie zna przyszłości, nie wie jak będzie, ale nie chce już zostać tutaj, gdzie był. To jest karta bramy, karta przejścia. Zostawiam coś za sobą, idę do przodu. Więc wodniki, no dobry moment, tak? Kończymy 2022, wchodzimy w 2023. Nie wiem, co to będzie dla Was, czy to są jakieś pozytywne rzeczy, czy mniej pozytywne, ale bynajmniej zostawiacie coś za sobą i słuchajcie, podejmując jakieś ryzyko, idziecie do przodu. No i rybka. Jeżeli chodzi o rybę, słuchajcie, czas, znaczy dzisiejszy dzień mówiący o sytuacji, w której dzisiaj skupiamy się na czymś, aby coś przemyśleć, zadecydować, wysnuć plan, jakąś strategię, analizę sytuacji. Dzisiaj bardzo mocno skupiacie się nie na emocjach, nie na sentymentach, nie na jakiś tam nie wiadomo czym, tylko na myśleniu. Słuchajcie, wy dzisiaj musicie się nad czymś zastanowić, musicie opracować jakiś plan. Nie wiem, co to może być, ale dzisiaj skupiacie się i myślicie, myślicie i jeszcze raz myślicie. Jeżeli to nie wy myślicie, to być może myśli ktoś za was albo osoba, z którą dzisiaj ryby się muszą spotkać, bo jest to ktoś, powiedziałabym, kto być może tutaj będzie wam dzisiaj coś przedstawiał. To może być prawnik, lekarz, do którego dzisiaj co niektóre ryby na przykład mogą się wybierać. Gdzieś omawianie jakichś spraw właśnie tych zdrowotnych, powiedziałabym, z wami. Ale jeśli nie, no to mamy tutaj sytuację myślenia analitycznego, podejścia dzisiaj z głową do całego dnia. Słońca, tyle ode mnie. Zaraz będę wymyślała, moi drodzy, temacik dnia.
Nadmienię, bo pytacie. Tak, wejdzie jeszcze oczywiście trygon ognia. Moi drodzy, mamy 2 styczeń, więc spokojnie, bo to są czytania styczniowe, więc no oczywiście tutaj zrobimy jak najbardziej. Myślę, że może nawet jeszcze dzisiaj. No bo niestety no wszystkiego nie udało mi się zrobić przed końcówką roku, były święta, trzeba było się też do nich przygotować. Musicie, kochani, mieć to na uwadze, ale tak, trygon ognia jak najbardziej wejdzie. A ja Was wszystkich póki co gorąco pozdrawiam i cudownego dnia.